Matka Boża, Królowa Pokoju. Pokój. Dzisiaj to słowo ma szczególne znaczenie. Dzisiaj, kiedy żyjemy w niespokojnych czasach, gdzie brak tego pokoju u naszych sąsiadów na Ukrainie, gdzie trwa wojna, widzimy, jak brat traktuje brata, widzimy, jak giną ludzie, widzimy w mediach, jak niszczy się dobytek tych ludzi, jak wielu jest rannych, sierot, wdów, jak żyją tam w niepewności, bo nie widzą, czy nie wiedzą, czy dziś nie spadnie na nich bomba albo dron. Dziś to słowo, słowo pokój, jest z pewnością przez Ukraińców, ale i przez nas wszystkich bardzo wytęsknionym słowem. Pokój. Pokój to nie tylko brak wojny. Jakże potrzeba pokoju choćby w naszym społeczeństwie. Jakże wielu z nas jest poróżnionych między sobą, nie tylko w polityce, ale w rodzinach, w małżeństwach, w otoczeniu, w sąsiedztwie. Jakże często, mając różne poglądy, wielu nie umie ze sobą rozmawiać. Wojna toczy się dzisiaj nie tylko na płaszczyźnie militarnej. Nieustannie wokół nas trwa walka, walka o pieniądze, walka o lepsze wyniki w sondażach politycznych, walka o wpływy, walka o przekonania, bo moje jest lepsze, jedyne, słuszne, prawdziwe. Walka o awans, o lepiej płatną pracę, o to, by być bardziej kompetentnym, lepiej wyglądać, więcej wiedzieć i w ogóle, żeby być lepszym od innych pod każdym względem. Inni ludzie jawią się dla niektórych jako rywale, ci, którzy zagrażają. Tyle jest w nas lęku i braku poczucia bezpieczeństwa. Pokój. Jakże często brakuje tego pokoju również w naszych sercach. Żyjemy w czasach niepokoju, ale czy sami staramy się w otoczeniu swoim wprowadzać pokój? Pan Jezus w kazaniu na górze w 8 błogosławieństwach mówi: błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Pokój w języku hebrajskim szalom. Szalom w Biblii nie oznacza jedynie braku wojny, ale oznacza dobrobyt codziennego istnienia. Oznacza harmonię, w której znajduje się człowiek w stosunku do Boga, do przyrody i do samego siebie.
Synonimami tego słowa są chwała, zbawienie, życie, bogactwo i odpoczynek. Pokój to także zgoda panująca między braćmi. Pokój to wzajemne zaufanie, które bywa zwieńczone przymierzem albo układem sąsiedzkim. Wreszcie pokój w ujęciu biblijnym to suma dóbr towarzyszących sprawiedliwości, posiadanie urodzajnej ziemi, obfitości jedzenia, bezpiecznego miejsca zamieszkania, to możliwość odpoczywania bez lęku. To wszystko, przez co Bóg jest z nami. Pokój to pełnia szczęścia. Pokój jest darem Bożym. Człowiek może go osiągnąć przez ufną modlitwę. Psalm 122 mówi: proście o pokój dla Jeruzalem. Niech zażywają pokoju ci, którzy Ciebie miłują. A Psalm 119 mówi: obfity pokój dla miłujących Twe prawo. Bóg jest nie tylko dawcą, ale jest również źródłem pokoju. Izrael bardzo często o tym zapominał i w obliczu zagrożenia szukał pokoju i bezpieczeństwa nie w Bogu, ale w układach politycznych, w sojuszach i opiece silniejszych sąsiadów. To jest ważne, ale zapominali o tym wszystkim o Panu Bogu. Zawsze okazywało się to dla niego zgubne, dla Izraelitów, bo tylko Bóg jest skałą, na której można się bezpiecznie oprzeć. Czy my szukamy pokoju w Bogu? Pamiętajmy o tym, że pokój jest darem Boga, ale jest też owocem działania człowieka. Bóg szanuje naszą wolność. Bóg nie jest winien żadnej wojny międzynarodowej. I Bóg nie jest winien żadnemu konfliktowi rodzinnemu. To szatan jest ojcem zamętu i jego propagatorem, wmawiając człowiekowi, że jest ważniejszy od drugiego człowieka, że ma prawo mu zabrać ziemię, terytorium. Matka Boża też żyła w niespokojnych czasach. Żyła w czasach, kiedy ziemia palestyńska była pod okupacją Rzymian. Przeżywała niepokój, kiedy musiała chronić Jezusa, małego Jezuska, i uciekali do Egiptu, na obczyznę, bo Herod chciał zabić jej syna.
Przeżywała wielki ból, kiedy Jezusa prowadzono na ukrzyżowanie. Tych trudnych dni niepokoju przeżywała Maryja bardzo wiele. Ale ona na ten pokój zewnętrzny zawsze odpowiadała Bożym pokojem. Zawsze odpowiadała zaufaniem, oddaniem i powierzeniem się woli Bożej. Maryja od samego początku była źródłem pokoju. To przez nią Bóg wprowadził pokój między niebem i ziemią, bo ona przyjęła do swego łona Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który nas zbawił. To ona, począwszy od Kany Galilejskiej, stała się pośredniczką łask, którymi obdarowuje nas Bóg. Maryja nie złorzeczyła, kiedy zabijali jej syna na Kalwarii. Maryja nie złorzeczyła i nie prosiła Boga o pomstę, kiedy było jej ciężko. Maria jest matką bolesną i wiele wycierpiała w swoim życiu. Ale zawsze przyjmowała pokój Boży, zawsze miała w sercu pokój Boży. Maria od początku dziejów chrześcijańskich nazywana była królową pokoju. Wprawdzie ojcowie Kościoła nie tytułowali ją jeszcze królową pokoju, to jednak widzieli w niej orędowniczkę pokoju i poznania tego, co służy pokojowi. Omawiając tajemnicę wcielenia, dochodzili do przekonania, że dziewicze łono Matki Chrystusa było miejscem zawarcia pokoju między Bogiem i ludźmi. Święty Piotr Chryzolog pisze: Najświętsza Maria Panna przyjmuje Boga pod swe serce i zaprasza w gościnę, aby przez to przynieść pokój ziemi, wspólnotę Boga z ludźmi. Kontekst powyższej wypowiedzi i wielu innych wypowiedzi poświadcza, że ich autorzy nie tracili przy tym z oczu naczelnej prawdy, że to Chrystus jest królem pokoju i tylko On może obdarzyć pokojem zawsze i na wieki. Podobnie średniowieczni pisarze kościelni, analizując macierzyńskie posłannictwo Maryi, dostrzegali w niej przyjaciółkę pokoju, drogę i pośredniczkę pojednania. Wierni uciekali się często do Maryi, by za jej pośrednictwem wyprosić łaskę zgody, złagodzenia gniewu i wyjednania pokoju w świecie, szczególnie wtedy, kiedy trwały wojny. Od 1317 roku we włoskim księstwie Parmy dzwon pokoju wzywał każdego poranka do modlitwy maryjnej o pokój i zgodę.
Podobne dzwony istniały w wielu miastach Hiszpanii i Anglii. Znane jest też zarządzenie Ludwika XI, by jego podwładni codziennie w południe odmawiali trzy Zdrowaś Maryjo w intencji pokoju. Z kolei w Rzymie wybudowano w XV wieku jako wotum za wyzwolenie miasta kościół pod wezwaniem Królowej Pokoju. W kolejnych wiekach Maryja coraz częściej była wzywana i czczona pod tym właśnie tytułem, choć nie wiadomo, kto pierwszy, gdzie i kiedy użył formalnie tego tytułu Królowa Pokoju. Pamiętamy, że w 1917 roku w Fatimie objawiała się Matka Boża. Trwała wtedy straszliwa, niespotykana dotąd na taką skalę pierwsza wojna światowa. Maria szczególnie w objawieniu 13 września tegoż roku prosiła dzieci o modlitwę o ustanie wojny. Prosiła, by dzieci nie ustawały w modlitwie, prosząc o pokój. W tym samym roku, w 1917, papież Benedykt XV, uznawany za papieża pokoju, polecił włączyć do litanii loretańskiej wezwanie Królowo Pokoju. To wezwanie miało przypomnieć wiernym, że Maryja może najskuteczniej uprosić dla nich pokój u Boga. Przy wielu okazjach papież ten zachęcał do odmawiania różańca w czasach wielkiego zamętu. To samo czynił jego następca Pius XI. I wiemy, że wojna zakończyła się w 1918 roku. Czy dzisiaj nie powinniśmy wołać przez pośrednictwo Królowej Pokoju o pokój na świecie, o pokój u naszych sąsiadów na Ukrainie? Czy dziś nie jest podobna sytuacja jak z Izraelitami, kiedy nie liczyli na Pana Boga, tylko na sojusze, tylko patrzyli, z kim się dobrze ułożyć, bo to im da zwycięstwo. Nie zawsze to wtedy było zwycięstwo. Wielką siłę ma modlitwa. Dzisiaj żyjemy też w trudnych czasach i też powinniśmy wołać o pokój na świecie, o pokój na Ukrainie, o to, by nigdy nie było wojny. Powinniśmy prosić o to, aby był pokój w naszym społeczeństwie, w naszych rodzinach. W średniowieczu specjalnie dzwony biły, przypominając o tym, aby ludzie odmawiali Zdrowaś Maryjo chociażby w intencji pokoju. Warto zadać sobie pytanie, ile w mojej osobistej modlitwie poświęcam czasu na prośbę o pokój. O pokój w mojej rodzinie, o pokój w otoczeniu, o pokój w społeczeństwie, o pokój na Ukrainie.
Maria jest najwspanialszą pośredniczką łask. Ona jest królową pokoju, tego światowego, ale i tego pokoju naszych serc. Przyzywajmy jej orędownictwa, prosząc o pokój. Zakończmy nasze rozważanie modlitwą do Królowej Pokoju. Mario, Matko Kościoła, Królowo Pokoju, Królowo Polski, z tym wołaniem stajemy dzisiaj przed Tobą, mając przed oczyma bolesne doświadczenia wojen i nienawiści. Przychodzimy, by przez Twe stawiennictwo błagać Boga o pokój dla całego świata. Szczególnie teraz prosimy, błagamy o pokój w Europie i pokój na Ukrainie. Tak jak przed laty, również dzisiaj ludzkość staje wobec problemu niepokoju i konfliktu między ludami i narodami. I dlatego, o Matko ludzi, Ty, która czujesz po macierzyńsku wszystkie zmagania między dobrem a złem, między światłością a ciemnością, jakie wstrząsają współczesnym światem, przyjmij nasze wołanie skierowane wprost do Twojego serca i ogarnij miłością cały świat, który Ci zawierzamy i poświęcamy. Matko Kościoła, pomóż nam przezwyciężać grozę zła, która tak łatwo zakorzenia się w sercach współczesnych ludzi. Wybaw Ukrainę i wybaw nas od wojny. Wybaw nas od nieobliczalnego samozniszczenia i od grzechów przeciw życiu człowieka. Wybaw nas od nienawiści i niesprawiedliwości. Wybaw nas od deptania Bożych przykazań i samej prawdy o Bogu w sercach ludzkich. Przyjmij, Matko Chrystusa, to wołanie nabrzmiałe cierpieniem całych społeczeństw. Niech jeszcze raz objawi się w dziejach świata nieskończona potęga miłości miłosiernej. Niech powstrzyma zło. Niech przetworzy sumienia. Prowadź nas, niepokalana Matko Kościoła, drogami prawdy i pokoju do jedynego Pana Zbawiciela. Udziel nam łaskę pokoju w naszym społeczeństwie, w naszych rodzinach. Daj nam pokój serca, osobistego serca. Prowadź nas, niepokalana, drogami prawdy i pokoju do jedynego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Matko Boża, Królowo Pokoju. Matko Boża, Królowo Polski. Amen.